Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym podsumowaniu tygodnia będziemy mówić oczywiście o wolnych mediach, a także o innej ustawie, którą po cichu wprowadza PiS. Zapraszam serdecznie. Zamach na wolne media trwa. To, co wydarzyło się w środowy wieczór, wstrząsnęło wszystkimi. To z pewnością przejdzie do historii jako upadek wolnych mediów w Polsce. Na wieczorne godziny zaplanowano obrady Sejmu dotyczące przenośni Lex TVN. Bartłomiej Sienkiewicz z Koalicji Obywatelskiej i Władysław Kosiniak-Kamysz z Polskiego Stronnictwa Ludowego złożyli wniosek o odroczenie obrad na wrzesień. W związku z tym, że większość posłów go zaakceptowała, obrady Sejmu powinny zostać zamknięte. Marszałkini Elżbieta Witek zamiast jednak pożegnać wszystkich, ogłosiła przerwę. Po przerwie okazało się, że odroczenie sprawy na wrzesień jest potrzebne. Głosowanie nad roboczą nazwą Lex TVN odbyło się ponownie. Przeszło do Senatu. Wszystko przez to, że Kaczyński podczas przerwy zdołał przekonać do siebie Pawła Kukiza i doszło do tak zwanej reasumpcji. Przede wszystkim tutaj należy zwrócić uwagę na niezgodne z prawem zachowanie Elżbiety Witek. Nie miała ona podstaw prawnych do takiego zagrania. Opozycja, a dokładniej Koalicja Obywatelska, Lewica i PSL już zaproponowała wniosek o odwołanie Elżbiety Witek z funkcji marszałkini. Cała ta sytuacja, zarówno związana z zaproponowaną przez PiS ustawą o radiofonii, telewizji, jak i przebiegiem obrad sejmowych, była i jest komentowana przez zagraniczne media. Jeżeli Kaczyńskiemu uda się przepchnąć tę ustawę przez Senat, polska opozycja utraci jedyną przychylną dla niej stację telewizyjną. Jest to istotne, ponieważ w Polsce niewielu ludzi czyta codzienną prasę albo poważne magazyny. Polska demokracja pozostaje zagrożona w najwyższym stopniu, napisał niemiecki dziennikarz. Pytanie, co z Pawłem Kukizem? Na jego osobę polała się fala hejtu z dosłownie wszystkich stron. Trzeba przyznać, że takie zachowanie pokazało, że jest to osoba przekupna, nie budząca zaufania, a nawet i zdradziecka. Kukiz tłumaczył, że głosował za, ponieważ ta ustawa godzi się z jego programem wyborczym. Czy aby na pewno? Wszyscy wiemy, że ta ustawa nie tylko ma jeden cel, zniszczyć niezależność mediów, ale ograniczyć ludziom dostęp do nieprzychylnych informacji partii rządzącej. Wszyscy z niecierpliwością, a też z niepokojem czekamy na rozwinięcie się dramatycznej sytuacji. To jest zamach na wolne media, demokrację w Polsce oraz na podstawowe prawa wolnościowe. Zamach na Polki i Polaków, jawne przestępstwo w biały dzień. Bardzo zachęcam Was do brania udziału we wszystkich strajkach dotyczących wolnych mediów, tych licznych i tych mniej licznych, tak by pokazać władzy, że nie zapominamy i nie oddamy wolności słowa. PiS to doskonały strateg i nie można temu zaprzeczyć. Wykorzystał zamieszanie i nastroje polityczne związane z wolnymi mediami i przepchnął ustawę, która umożliwia oddawanie lasów państwowych pod wszelkiego rodzaju inwestycje. Co to oznacza w praktyce? Zgodę na ogromne, kolejne już wycinki drzew. Coraz głośniej mówi się o tym, że globalne ocieplenie to nie jest mit. Sami widzimy chociażby patrząc przez okno, że pogoda się załamuje. Ekolodzy i aktywiści od lat ostrzegają, że jeśli w dalszym ciągu będziemy bierni wobec problemów klimatycznych, przyszłe pokolenia nie będą w stanie normalnie już żyć. Lex Izera, tak nazwali nową ustawę zainteresowani, daje pozwolenie na prowadzenie inwestycji na terenie lasów państwowych. W związku z tym, że wcześniejsza ustawa zaproponowana już jakiś czas temu nie przeszła, wróciła ona w nieco zmienionej formie i na razie dotyczy terenów Jaworzna i Stalowej Woli. Obecnie czeka na podpis prezydenta. Oczywiście za tym wszystkim stoją posłowie PiS i Solidarnej Polski, a także posłowie Porozumienia Jarosława Gowina. W Jaworznie będą wycinać lasy, ponieważ trzeba zrobić miejsca na produkowanie słynnych samochodów elektrycznych Izera. Natomiast w Stalowej Woli najprawdopodobniej powstanie koreańska fabryka mikroprocesorów. To kolejna ustawa, która przyszła po cichu, pod osłoną nocy, wbrew sprzeciwieniu się strony obywatelek i obywateli. Zmarł arcybiskup Henryk Hoser, jak w tym tygodniu usłyszeliśmy. Był on szanowany przez prawicowe partie, a także przez cały Kościół katolicki. Jego śmierć przypominała o wielkiej tragedii, która wydarzyła się w roku 1994 w Rwandzie oraz o ciążących na Hoserze zarzutach, głównie ze strony mediów. Kościół katolicki do dzisiaj broni wszystkich swoich duchownych, którzy mieli wpływ na ludobójstwo w środkowej wschodniej części Afryki. Henryka Hosera wraz z innymi duchownymi z całego świata w latach 94-96 był wizytatorem apostolskim w Rwandzie. Do ich zadań należała opieka nie tylko nad duchowością, nad mieszkańcami. Jak wiadomo, w takich częściach Afryki ludzie dzielą się na plemiona, na pochodzenie. Ludzie pochodzenia Tutsi zostali zaatakowani przez bojówkarzy Hutu. Od kwietnia do lipca Hutu zamordowało prawie 1 milion osób. Kościół chciał przemilczeć tę wielką tragedię ze względu na to, że duchowni przyczynili się do tego zamachu na ludzkie życie.
Duchowni podjudzali Hutu, wmawiając im, że Tutsi są grzeszni, brudni, że są jak insekty. To ta podsysana nienawiść wynikała z tego, że nie wierzyli oni w religię Kościoła rzymskokatolickiego. Henrykowi Hoserowi nie przedstawiono żadnych zarzutów. Wiadomo jest, że przed ludobójstwem wyjechał z Rwandy, a wrócił dopiero po zakończeniu tej ogromnej tragedii. Sprawy nigdy nie chciał za bardzo komentować i milczał na zarzuty stawiane przez wnikliwych dziennikarzy. Od tej tragedii mija zaledwie 27 lat. Większość z nas była już wtedy na świecie. Niestety, ale udowadnia ona, że dopuszczanie się zbrodni przez Kościół katolicki to nie tylko historia, ale również teraźniejszość. W całej Polsce brakuje około 10 tysięcy nauczycieli. Jak podaje Gazeta Wyborcza, w samej Wielkopolsce jest ponad 900 wolnych wakatów. Uczniowie niedługo wrócą do szkół, a zamiast wyspecjalizowanych nauczycieli od dodanych przedmiotów spotykają się z zastępcami. Głównym powodem tego, że nauczycieli brakuje, są oczywiście niskie wynagrodzenia. Praca w szkole nie opłaca się zwłaszcza młodym pedagogom, którzy muszą z pensji się usamodzielnić, wynająć bądź też kupić mieszkanie. Młodzi nauczyciele to już tuż po studiach zarabiają niewiele, więc niewiele więcej od średniej krajowej. Drugim powodem są zmieniające się gorsze decyzje Ministerstwa Edukacji, które podważają kompetencje nauczycieli, a także wprowadzają im co chwilę nowe, często absurdalne nakazy. Cóż mamy już ręczne działania ministra Czarnka, który chce odwołania pracownika UM za wpis o Kukizie. Szkoła, uczelnie, media muszą być wolne od wpływów polityków, inaczej będziemy mieć miękką dyktaturę, a my potrzebujemy wolnej i niezależnej Polski. Tą wiadomością kończymy dzisiejsze podsumowanie tygodnia. Zapraszam serdecznie do aktywności na moich social mediach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.